Mówią o niej szkoła, gdzie w ciszy uczy się dźwięków. Od jej powstania minęło już 180 lat i dzisiaj specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy dla niesłyszących i słabosłyszących w Raciborzu obchodził ten właśnie jubileusz. Uroczystość 180 lat istnienia placówki odbyła się w Raciborskim Centrum Kultury. Wspólnie z wychowankami, przyjaciółmi i nauczycielami ośrodka świętowało również duże grono zaproszonych gości, wśród których nie mogło zabraknąć emerytowanych pedagogów czy absolwentów szkoły.
Nigdy nie żałuję o szkoły. To jest ważna szkoła dla głuchych, uczy się poprawić, rozwijać. Naprawdę ja nie żałuję o szkoły. Dobrze, że moje rodzice wyprowadzili do szkoły w ośrodku głuchych.
Pamiętam wszystkim nauczycielom i wychowawcom, którzy dobrze nauczyli nami. Zawsze w czasie przerwy jeden nauczyciel zawsze pokazywał mi ciekawe tematy astronomii, również fizyki, chemii. I tak pamiętam.
Przypomnijmy, że Raciborski Zakład dla Głuchoniemych otwarto 1 maja 1836 roku. Założył go dr Johann Karl Christian Kuh, a pracę w nim rozpoczęto z czworgiem dzieci. Dzisiaj to ośrodek, który oferuje wczesne wspomaganie rozwoju aż po zawodowe wykształcenie na najwyższym poziomie.
Najważniejszą rzeczą jest to, że cały czas rozwija się protezowanie, cały czas rozwija się polepszanie życia osób z wadami słuchu. I myślę, że takim dużym osiągnięciem na pewno jest implantowanie, na pewno jest to, że dydaktyka i kształcenie dziecka głuchego dzisiaj nie stały się tajemnicą, są powszechne i pozwalają na to, żeby te osoby, które mają trudności ze słuchem, na swoim wychowaniu i kształceniu niczego nie traciły. I właśnie takim miejscem jest nasza placówka i takim miejscem są placówki z całej Polski, które tutaj dzisiaj przyjechały. Dzisiaj również wiele dzieci z wadą słuchu trafia do placówek ogólnodostępnych. Tam z bardzo dużym powodzeniem radzą sobie i wielu ludzi im chętnie pomaga.
W obchodach jubileuszu wzięli udział także przedstawiciele Ministerstwa Edukacji oraz organu prowadzącego, którzy podkreślili, że placówka to perełka w województwie śląskim, a takie uroczystości są niezwykle potrzebne.
Sama byłam dyrektorem takiego ośrodka przez 25 lat. Od lipca pracuję jako dyrektor departamentu i chciałabym swoją osobą wspierać właśnie wszelkie takie uroczystości, które będą podkreślały tradycje, wartości wychowania i wszystko to, co w momencie reformy oświaty staje się dla nas bardzo ważne.
Życzę dzisiaj tej placówce, aby dalej tak czarowała, jak czaruje z tymi dzieciakami. To jest piękne, fantastyczne i myślę, że tylko im życzyć trzeba zdrowia, aby w dalszym ciągu mogli realizować swoje plany i zamierzenia, bo są one niezmiernie Potrzebne dla tych, którzy powinni mieć taki bananowy uśmiech przez cały swój czas, a to wtedy znaczy, że jest okej.
Na ceremonię zaplanowano także konferencję o wartości wynikającej z kształcenia dzieci z wadą słuchu, a tuż przed jej rozpoczęciem uczniowie zaprezentowali bogaty program artystyczny.
A cisza między nami. Tacy sami, a cisza między nami. Tacy sami. I nie mów nie.